Szkoły to uroczystość ważna dla nas wszystkich, którzy tworzą społeczność drugiego liceum. Wszyscy wspólnie świętujemy kolejny rok naszej społeczności, bo szkoła to nie tylko mury i klasy, to przede wszystkim my, wszyscy, którzy swoją obecnością i zaangażowaniem wnosimy w te mury życie ze wszystkimi jego kolorami, zarówno tymi jaskrawymi, jak i szarymi.
Nazywam się Zuzanna Kurek i jestem z pierwszej D.
Jak Ci się podobał apel dzisiejszy?
Powiem szczerze, że bardzo mi się spodobał, bardzo dużo, pierwszy raz byłam na tak fajnym apelu, który bardzo dużo osób było zaangażowane i no bardzo fajnie było.
Czy ten apel przedstawił jakby naszą szkołę w takim pozytywnym świetle? Bo jeszcze można powiedzieć, że jeszcze rozpoczynasz edukację w naszej cudownej szkole.
Myślę, że tak. No tak, ja jestem tutaj miesiąc, ale bardzo pozytywnie mnie zaskoczył.
Aha, no to się cieszę. A wiem, że jeszcze nie miałaś okazji do końca poznać nauczycieli, ale jeżeli chodzi o tych trzech belfrów, którzy zostali wybrani, to czy byłabyś, masz lekcję w ogóle z którymś z nich?
Mhm. Mam z panią Agnieszką Wilk.
I byłabyś w stanie też ją wybrać? Głosowałaś na nią?
Nie głosowałam na nią, ale uważam, że zasłużyłam na tą nagrodę.
Zbliża się 1 listopada, święto, w którym wspominamy tych, którzy odeszli. Czekajcie na zadania. Rusza akcja Znicz. PS. A pani dyrektor powinna już zająć się tortem. Może zamówić jakiś prototyp? Proponujemy skorzystać ze strzeżonej linii telefonicznej. Numer telefonu 270. No dobra, ale ja nie mam telefonu. 270? Halo? Chciałam zamówić torcik.
Dobrze, przekażę cukiernikowi.
Taki nieduży torcik.
Czyli jakiej wielkości?
No, taki może dla 70 osób.
To będzie bardzo trudne.
Łatwe, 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 bardzo łatwe.
To czekamy.
Żądamy.
Postaram się to załatwić.
No to do widzenia. Proszę przywieźć egzemplarz próbny dla grona pedagogicznego.
Jeszcze dziś.
Dzisiaj? To niemożliwe.
Niemożliwe. Niemożliwe. Możliwe. Możliwe.
No to bardzo się cieszę i bardzo dziękuję.
Jak się podobał spektakl naszego szkolnego teatru?
Uważam, że był ciekawy, jednak w pewnych momentach trochę nie wiedziałem, co się dzieje. Może to przez moją płytką wizję artystyczną, no ale no, uważam, że takie rzeczy są po prostu nie dla mnie, ale doceniam bardzo moment, w którym pan Austin i pan Jan udali się na scenę. Było to świetne.
No to jak się nazywasz, z jakiej klasy jesteś i jaką funkcję od dzisiaj pełnisz?
Więc nazywam się Kinga Osowska, jestem z klasy 4C językowej. No i jak większość osób wie, no dzisiaj zostałam wybrana, bardziej ogłoszona już oficjalnie jako przewodnicząca szkoły, z czego bardzo się cieszę. Dziękuję każdej osobie, która zagłosowała i mam nadzieję, że spełnię Wasze oczekiwania jako przewodnicząca.
Też mam taką nadzieję, a jak myślisz, co się składa na twoją wygraną?
No z tego, co widziałam, jeśli chodzi o wyniki, no to widzę, że dużo osób zagłosowało. Przede wszystkim mam nadzieję, że tutaj osoby patrzyły na moją pracę, na przykład na kampanię wyborczą, jaką przeprowadziłam, tutaj na przykład plakat na ścianie szkoły, jak wiecie, LO2 naszymi oczami. Bardzo się cieszę w ogóle, że dużo osób wzięło w tym udział i zapisało swój głos. Każdy jest jak dla mnie osobiście bardzo cenny. Jak przechodziłam właśnie tym korytarzem i zerkałam tylko, jak ludzie stali, czytali, czy zapisywali jakieś rzeczy, to bardzo mnie to cieszyło, że potrafimy się zebrać jako społeczność i faktycznie coś wspólnie zrobić na korzyść szkoły w przyszłych miesiącach, jeżeli będziemy to właśnie tutaj analizować i rozmawiać z dyrekcją. No i myślę, że to wszystko razem wspólnie zagra, zdziała i jako samorząd też Jędrzej, wiceprzewodniczący, tutaj trzeba powiedzieć, będziemy razem współpracować.
Jak ci się podobał apel dzisiejszy?
Bardzo mi się podobał, byłam od samego początku, w ogóle cała oprawa muzyczna, muszę tutaj wspomnieć, jeśli chodzi o właśnie wokalistki, przepięknie i tak samo ten końcowy występ. Wiadomo, że był moment, w którym cała sala wybuchła śmiechem, jeśli tutaj wszedł pan Jan i tutaj kolektywy. Bardzo świetny pomysł. Nie wiem do końca, bo tutaj cała ta akcja jak dla mnie jest bardzo tajemnicza, ale podobał mi się ten motyw tutaj, jak ludzie stali i przekazywali sobie informacje i bardzo łatwo właśnie można było zauważyć, że jedno złe słowo i już od razu jest inny kontekst i jak w tych czasach też w ogóle ludzie przez plotki albo jakieś takie różne właśnie zmienianie zdania powodują, że totalnie gubimy prawdę i wszystko tak naprawdę staje się odwrócone do góry nogami. Tak jak był tort cytrynowy, czekoladowy, z jednej strony było zamówienie dla dużej ilości osób, dla nikogo, więc tutaj bardzo fajna metafora, mi się to osobiście bardzo podobało.
No to wszystko praca naszej niesamowitej nauczycielki pani Kingi Dębskiej, którą bardzo serdecznie pozdrawiam.
Okej, to może zacznijmy od tego, jak się nazywasz, z jakiej klasy jesteś i kim od dzisiaj zostałeś w naszej szkole? No, to nazywam się Jędrzej Lichosik, jestem uczniem klasy drugiej D i od dzisiaj zostałem wiceprzewodniczącym samorządu uczniowskiego. Co złożyło się na zdobycie przez Ciebie drugiego miejsca w kandydaturze na samorząd szkolny? Szczerze, nie mam pojęcia, co się złożyło na moją wygraną w samorządzie, bo nie przeprowadziłem ani żadnej kampanii, ani nigdzie praktycznie nie ogłosiłem mojej kandydatury, jak zrobiła to na przykład przewodnicząca, ani też w sumie, no poleciałem po prostu na tym, że ludzie mnie znają i w sumie to jest, no niestety trochę przykre, że w liceach i ogólnie szkołach tak to działa, no ale no tak już to chyba wygląda, nie? No, to ja w każdym razie dziękuję bardzo za wywiad. No, ja też bardzo dziękuję.